Panie profesorze, 25 lat w ochronie środowiska to, co często pan podkreśla, <clears throat> wiele sukcesów widocznych w wielu dziedzinach. Które wyróżniłby pan szczególnie przez te 25 lat?
Z całą pewnością dwie dziedziny. Pierwsza to ochrona powietrza. Jeżeli w ciągu 25 lat udało się zmniejszyć emisję pyłu o 90%, a emisję dwutlenku siarki o 80%, to jest to, a to były dwa najgroźniejsze zanieczyszczenia w latach 80., no to to jest sukces absolutny, no, z niczym nieporównywalny. A w ochronie wód z kolei cały olbrzymi program infrastrukturalny związany z gospodarką wodno-ściekową, czyli zapewnienie wody czystej, wodociągowej, szczególnie mieszkańcom wsi, i budowa olbrzymiej ilości oczyszczalni ścieków, nowoczesnych oczyszczalni ścieków, to jest największy infrastrukturalny program w Polsce w minionym 25-leciu, o czym się bardzo mało mówi. Większy aniżeli budowa autostrad.
Dziś jest po temu okazja. Oddychamy czystszym powietrzem, pijemy czystszą wodę, ale na tle Europy, zwłaszcza zachodniej, wciąż jeszcze mamy wiele do zrobienia, prawda?
No już nie jest tak źle. Właśnie dzięki tym postępom, o których wspomniałem, dogoniliśmy i przygoniliśmy nawet niektóre kraje Europy Zachodniej. Byłem ostatnio we Włoszech i tam wcale rzeki nie są czystsze niż w Polsce, a odpady gdzieniegdzie są porządnie zbierane, a w innych miejscach walają się po ulicach czy po lasach. Więc nie jest, <laughs> nawet we Włoszech, nie mówiąc o innych krajach mniej rozwiniętych niż Włochy. Natomiast rzeczywiście jest jeszcze dużo do zrobienia.
To co powinno być wobec tego naszym, czy co będzie naszym największym wyzwaniem w kolejnych 25 latach?
Podzieliłbym to na dwa okresy. Te najbliższe kilka lat to jest konieczność dokończenia wielkiego programu właśnie gospodarce wodno-ściekowej, zapewnienie wody wszystkim mieszkańcom Polski przy zmieniającym się klimacie, bo przy wzroście temperatury średniej my będziemy mieli problem w przyszłości przede wszystkim z wodą w Polsce. Nadmiar wody i brak wody w okresach suszy. Natomiast w I w tym okresie krótkim też gospodarka odpadami komunalnymi. To zaczęło się dopiero po wielu latach nic nie robienia, ze względu na złe uregulowania prawne. Teraz pod rządami nowego prawa jest nadzieja na to rewolucję, na to, żeby uporządkować tę sferę gospodarki w Polsce. Natomiast <clears throat> w ochronie powietrza no, musimy skoncentrować się na redukcji emisji najdrobniejszych pyłów i rakotwórczego benzoapirenu w miastach. To są te największe wyzwania w tej chwili, ale w dłuższej perspektywie czasu to rzeczywiście adaptacja do zmian klimatycznych, które następują i będą następować i jeszcze będą narastać. To jest największe wyzwanie dla całej gospodarki polskiej.
Panie profesorze, jak osiągnąć te cele? Czy postawić na dobre prawo, bo z tym jest też różnie, czy wystarczy mieć po prostu dużo pieniędzy? Jaką drogą pójść?
Jedno i drugie. Jedno i drugie. Jedno bez drugiego nie jest w stanie nic zrobić. Weźmy odnawialne źródła energii. Przecież to jest najbardziej radykalna forma ochrony powietrza, czyli ochrony środowiska. A jednak w ogóle nie mogą się rozwinąć w Polsce, bo nie mamy dobrego prawa. I pieniądze są, i pieniądze się znajdą, jeżeli tylko uregulowania prawne będą sprzyjające. Więc to jest taki przykład, że w tą stronę, prawda?
Czyli apel do parlamentarzystów albo do rządu, do decydentów ogólnie, tak?
O, tak, żeby wreszcie prawo było przyjazne rozwojowi tych instalacji, które zapewniają bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo ekologiczne i społeczne, czyli rozwój zrównoważony.
Wystarczy nam mniej niż 25 lat tym razem?
<laughs> Chyba nigdy się nie skończy ta praca. <clears throat> 25 lat zakończyło się sukcesem. Można to śmiało powiedzieć. Oby w następnych 25 latach też tego rodzaju sukcesy odnosić.
Serdecznie dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.